Dzień dobry Państwu, chciałem zaprezentować dzisiaj system zbierania zamówień mobilnych. System przeznaczony jest na netbooki lub tablety. W tej chwili system pracuje z WF-MAG-iem, z systemem sprzedaży. <clears throat> Co możemy w tym systemie zrobić? Handlowiec, który sprzedaje, który właściwie zbiera zamówienia zdalnie w terenie, ma dostęp do artykułów, do cen tych artykułów, kontrahentów i rachunków z kontrahentami. Żeby zrealizować takie zamówienie, żeby zebrać to zamówienie od naszego klienta, przechodzimy do modułu zamówień, robimy dodaj, kontrahenta z listy. Tutaj pojawiają nam się od razu progi rabatowe i dane, które są wprowadzone oczywiście w naszym systemie macierzystym, w tym przypadku w WF-MAG-u. Po wybraniu kontrahenta pojawia nam się lista rozrachunków, wartość rozrachunków i wartość rozrachunków po terminie. Te rozrachunki możemy tutaj obejrzeć w zakładce rozrachunki, czyli przy zbieraniu zamówienia już możemy zobaczyć, jaki jest stan rozrachunków. No i handlowiec może zdecydować, czy to zamówienie ma być zebrane lub przekazać informację kontrahentowi o zaległościach. Przechodzimy do zakładki artykuły i usługi, usługę bądź towar. Albo wybieramy z listy, podajemy ilość, podajemy cenę. Te ceny oczywiście mogą być ustawione wcześniej. Mamy już do dyspozycji klawisze szybkiego wyboru. Tutaj możemy ustawić sobie artykuły, które często sprzedajemy. Te artykuły dość łatwo się ustawia, po prostu przeciągamy sobie na klawisz. Jeśli klikniemy, to od razu mamy wybór. W zakładce opis dodatkowy możemy wybrać termin realizacji, możemy wpisać uwagi dodatkowe dotyczące realizacji tego zamówienia. Robimy zapis i zamówienie jest już w naszym systemie mobilnym. Żeby to zamówienie trafiło do systemu WF-MAG, trzeba zrobić replikację. Replikację robimy w dowolnym momencie zamówienie, jeśli replikacja jest wykonana, zamówienie przechodzi w kolor niebieski, co oznacza, że zostało przekazane do naszego systemu macierzystego. Oczywiście przy robieniu replikacji musimy mieć połączenie z internetem, czy przez telefon komórkowy, czy przez jakieś inne łącze. I zobaczmy, po niewielkim czasie, ten interwał czasowy ustawia się, to zamówienie powinno trafić tutaj do WF-MAG-a. Ja mam w systemie ustawiony interwał 1 minuty, także maksymalnie w ciągu 1 minuty to zamówienie powinno znaleźć się w naszym systemie. Za chwileczkę to sprawdzimy. Tutaj handlowiec może również rozrachunki sprawdzić w inny sposób. Wejść w rachunki, wybrać kontrahenta. O i tu jest podawana lista rachunków niezapłaconych. Jaki jest numer faktury, kwota, ile pozostało do zapłaty, jaka była data z faktury i jakim był termin realizacji.
Ja rzucę okiem, czy nasze zamówienie już się pojawiło u nas w systemie. Tak, jest tutaj kolejne zamówienie <clears throat> pojawiło się u nas w systemie. No i z tej pozycji możemy już dokonać na przykład realizacji na fakturę. O, tutaj mamy niewykorzystane w magazynie jakiegoś towaru. To oczywiście już kontroluje nasz system sprzedaży. My tu już sami decydujemy, co w takim wypadku możemy zrobić. Proszę zobaczyć tu na informacje nagłówkowe. Te progi rabatowe są utrzymane. Jeśli zmienimy progi rabatowe, to wiodącym rabatem to jest ten rabat, który ustawimy w swoim systemie macierzystym. Każda zmiana w WF-MAG-u danych kontrahenta bądź danych dotyczących towaru po replikacji tutaj jest modyfikowana w naszym systemie mobilnym. Także nasz handlowiec zdalny zawsze ma aktualne dane. Dziękuję bardzo.